Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy Five Nights at Freddy's. Oj, to dopiero. Yy, jakby coś przeszedłem całą grę, ale to na drugim koncie. I chcę dla was to nagrać od nowa. Więc zaczynamy. Będzie może z tym problem leciutki. Przyjdziemy tylko pierwszą noc. No. Dobra, już wszystko pamiętam. Słyszałem już Foxiego dam dam dim dim. Nie, filmik tak nie będzie długo trwał. Bo i może, że noc trwa osiem minut i pięćdziesiąt pięć sekund. Dobra, i może, że jestem wielkim fanem FNAFa. No to wiem, o co chodzi. Ale nagrywam to dzisiaj dla was, bo jest dwudziestego siódmego października i film FNAFa już jest rok. I to z pierwszej części, bo film FNAFa to była pierwsza część pizzerii i dlatego dla was dzisiaj to nagrywam. Jeśli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No, a my już zaczynamy. Jest szansa, że będzie taka animacja. W sumie nieważne. Dobra, jak na sekrety to są niektóre. Dobra, jak na pierwszą A M to dobrze nam idzie. Może, że już to trochę trwa. Czekaj, a jedno A M to ile trwa? Jedna godzina. Ile trwa jedna godzina? Jak będzie druga, to zacznę liczyć. Albo nie. Ale ile trwa? Trwa. No trochę na pewno. Czyli to osiem minut i pięćdziesiąt pięć sekund szósta A M. Dobra, to lepiej nie myśleć.
Jo, w ogóle tak Freddy już ma rocznicę. No dziesięć lat. Rocznica to dziesięć lat. Czy ja się źle mylę? Nie, słyszę tę piosenkę. Tu, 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 tu. Nie, nie wiem, coś takiego. Ja wiem, dobrze słyszę. Bardzo dobrze. Jest druga I M. Mogę na nich tak. Nikogo nie będzie. Foxy się zaczyna ruszać o czwartej dopiero. Więc luzik. Ale w, w boniacze to gdzieś tak o drugiej. Dobra, sześćdziesiąt siedem procent. Widzicie sami. Już cztery minuty i dwadzieścia siedem sekund. Ej, no ten endo, co się tak patrzy. A jak wejdę na drugie konto, to wam coś pokażę. Taki secret. Taki secret. Nie może, że już tu doszedłem do trzeciej nocy, ale trudno. Jezu, chyba długo trwa. O, trzecia już. Freddy chyba ruszył swoją szczęką. O no, to to. Tak. Tak. Nie, na komputerze pewnie się grało wiele gorzej. Ej, za chwilę będzie czwarta. O kurde. Słyszę Forsiaka. Nie, coś się rusza. Pewnie Bonnie. No i wiedziałem. No i od razu po chwili? No i Chica. Dobra, założę się, że Bonnie jest tu. Nie?
A pewnie tu, no tu jest. Ale że oni dwójka już od razu, a Freddy już jest zły. Dobra, mam oko na Freddy'ego. To jest mój stary sposób na piątą noc. Ja też w piątej nocy cały czas robiłem. Nie. Cie. Nie, dobra. Chica jest w kuchni, bo słyszałem te rzeczy. A myśli jednak, że nie słyszę. Nie, jak mi Foxy wyskoczy, to będzie najgorzej. Nie, tu już to dopiero trzeba działać. Dobra, już piąta. Jeszcze chwilę, może z pięćdziesiąt pięć sekund. Wcale nie widziałem jeszcze Freddy na mnie popatrzył. Czekaj, gdzie on poszedł? Jezu. I nie, to było takie creepy, szczerze trochę. Jezu. Jezu, jak mnie zjumpscarował. Nie, to no to jeszcze chwilę potrwa. Ta chwilę, że aż tu jeszcze zamknę drzwi. I on mnie mega wystraszył. Mega. No ale już łatwa, łatwa wygranka. Powinno jeszcze chwilę. No. Nie mówiłem?
Nie, jak tu rocznica? A rocznica FNAFa, jeden ci. Gry, no to tak. A film już trwa rok i oni już się ruszają. Więc dobra, ja już kończę, widzowie, to było na tyle, się widzimy w kolejnym odcinku, to pa pa!